Witam serdecznie, nazywam się Paweł Korczak, jestem menedżerem firmy Alegría, która zajmuje się sprzedażą nieruchomości na całym wybrzeżu Costa Blanki. Znajdujemy się dzisiaj w mieście Torrevieja i chcę Wam pokazać bardzo fajną ofertę, która podejdzie dla osób, którzy szukają mieszkania na stałe dla życia, bo jest w spokojnej okolicy i również pod wynajem, bo jest tylko 800 metrów od plaży Los Locos. I chodźmy, zobaczymy. No coś, tak wygląda nasze mieszkanie w takim stylu maurytańskim, jak mówiłem wcześniej. Na terenie znajduje się przyjemny ogródek wraz z basenem. Również na terenie znajduje się miejsce dla grilla, także wieczorkiem można sobie usmażyć smacznego, dobrego steaka. Mieszkanie znajduje się na pierwszym piętrze. I proszę zwrócić, jaki przyjemny widok tutaj jest z balkonu. Basen, nowa budowa Alegrii akurat, a tam po prawej stronie nasz ogródek, gdzie będziemy smażyć grilla. Przed wejściem do mieszkania nas spotyka bardzo przytulny taki balkonik, gdzie będziemy sobie mogli wypić kawki. Dobra, to teraz zobaczymy, jak tutaj to wszystko wygląda. Od razu pachnie tutaj taką nowością, widać, że tutaj zrobione było totalnie wszystko. Ściany na nowo pomalowane, płytka, nowe kanapy.
Nową kuchnię. Zwróćcie uwagę, że tutaj jest absolutnie wszystko. Jest piekarnik, nowa kuchenka, zmywarka, no, wszystkie takie niezbędne rzeczy. Lodówka dość taka też kompaktowa, na rodzinę wystarczy. Łazienka też jest wyremontowana od zera. Proszę zwrócić, jaka płytka jest też. Oni dotrzymali się tego stylu maurytańskiego, także wszystko tutaj gra razem z budynkiem. Prysznic dość taki duży, nawet dwie osoby się zmieści. No i takie podstawowe rzeczy. Tak, no i teraz trafiamy do naszej sypialni. Też tutaj jest wszystko nowe, meble, jeżeli chodzi o meble. Materac też jest nowiutki, ściany pomalowane. I co mi się bardzo podoba, to po pierwsze jest nowe okna, które nie przypuszczają brzmienia z ulicy, także spać będzie bardzo wygodnie. No a sobie w dzień można sobie tutaj posiedzieć, napić się kawki albo zimnego jakiegoś drinka. Podsumowując, za 85 tysięcy mamy 38 metrów kwadratowych, podatek roczny to jakieś 101 euro i obsługa tego domu kosztuje 20 euro miesięcznie. Podpisujemy się na nasz kanał, proszę stawić lajki. Jeżeli spodobało się to mieszkanie, to proszę dzwonić do mnie, zostawię telefon, wszystkie kontakty z dołu. Z Wami był Paweł Korczak, zobaczymy się w słonecznej Hiszpanii.